Dzień dobry. Chciałem trochę opowiedzieć o swojej wizji, swoich spostrzeżeniach na Górki Czechowskie, na dzielnicę Górki Czechowskie. Jak powinna być zbudowana i jak powinna być skomunikowana. Zacznijmy od takiej analizy, którą wykonała firma G I S Expert, która pokazuje, jak w ciągu dwudziestu lat od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego do dwa tysiące piętnastego zmieniły się, były ruchy migracyjne, czy skąd się ludzie wyprowadzali, a gdzie się wprowadzali. Widać, że centrum Lublina jest na niebiesko, czyli był to, czyli centrum miasta się wyludnia po prostu. Generalnie osiedla przyległe do centrum się wyludniają, chociaż już znacznie mniej intensywnie. Natomiast zaludniają się tereny przyległe do miasta. Rozlewa się zabudowa domków jednorodomów jednorodzinnych, które są taką dla miasta dużym problemem, bo trzeba ten ruch obsłużyć, trzeba zbudować arterię, potem te samochody parkują w mieście i nie da się zbudować miasta, w którym samochody osobowe, każdy się będzie przemieszczać samochodem osobowym, to już po prostu nie będzie miasta. Miasto musi mieć pewną gęstość i jest to też wymagane nie tylko z powodów kosztów utrzymania miasta, ale także z powodów środowiskowych. Otóż jak, najpierw może parę słów o tym parku. Park ma mieć siedemdziesiąt pięć hektarów, pomijając te wyspy, które mają być zabudowane. No i park, Central Park w Manhattanie ma trzysta czterdzieści jeden hektarów, Łazienki Królewskie tyle co Park Górki Czechowskie, Ogród Saski w Lublinie ma jedną piątą tego, co ma, co, co ma, co ma Park Górki Czechowskie. Ale jak spojrzymy na ten największy chyba na świecie park w centrum miasta, w centrum dużego miasta, czyli Central Park, to, to ten piękny teren zielony, który jest urządzony, prawda, zieleń się w mieście kształtuje, to jest otoczony przez wysoką zabudowę, która korzysta z tego sąsiedztwa. Więc miasta są po prostu dla ludzi, to jest, co to wynika z definicji miast. I zieleń jest, ma być właśnie dla ludzi, a nie zamiast ludzi w mieście. Nie możemy zabudować, nie możemy zostawić całego takiego wielkiego terenu dla zieleni, ponieważ chcielibyśmy, żeby ludzie mieszkali w mieście, a nie poza miastem, a nie poza jego ścisłymi granicami. Gęstość miasta wpływa też na efektywność komunikacji miejskiej. Jak spojrzymy tutaj na emisję dwutlenku węgla na, na mieszkańca, to, no to jest emisja około sześciu siedmiu, chyba poza, nie licząc samochodów osobowych, tylko taka emisja z innych źródeł. sześć siedem ton, w Lublinie jest gdzieś koło też pięciu ton, czyli dosyć dużo jak na te standardy. I to spada wraz, ale to już by się zgadzało, bo to mamy pięć tysięcy, prawda, a my mamy dwa i pół tysiąca, więc się mieścimy gdzieś tutaj na tej krzywej.
Barcelona, która jest bardzo gęsta, ma około tony z, z tych źródeł pozaruchowych. I tutaj mamy z kolei źródła emisje samochodów osobowych w tonach na osobę. Na dolnej osi mamy gęstość zamieszkania w mieście, gęstość miasta, na drugiej osi mamy tony na, na mieszkańca z emisji z pojazdów. I widzimy, że poniżej tysiąca sześciuset pięćdziesięciu osób na kilometr kwadratowy te dane idą ostro do góry. To są dane z Science American, z Świata Nauki z października dwa tysiące piętnastego roku. My bylibyśmy gdzieś tutaj, w tej, w tej części wykresu, jako Lublin, a widzimy, że, że te miasta, które są im gęstsze, tym, tym większa szansa, że będzie spadek. W Nowym, w Nowym Jorku, San Francisco nastąpił wzrost gęstości i spadek na emisji, na mieszkańca. W Nowym Jorku wzrost gęstości i utrzymanie emisji na mieszkańca na niskim poziomie, poniżej dwóch ton. A w takich miastach jak Denver czy Salt Lake City po prostu to, czy Houston, to po prostu leci pionowo do góry. I też jak porównamy największe miasta europejskie, czyli Paryż w stosunku do Warszawy i Barcelonę w stosunku do Warszawy, no to widzimy, że ta Barcelona ma w tej największej swojej części ma taką bardzo gęstą, przemyślaną, uporządkowaną zabudowę, która wymagała na pewno wywłaszczeń i stworzenia nowej siatki ulic. No bo tak, tak trzeba zrobić, jeśli mamy mieć miasto naprawdę gęste. Musimy często stworzyć nowy plan, abstrahując od układu pól rolnych, które tutaj kiedyś były. Ale spójrzmy na Paryż. Paryż ma jedną piątą powierzchni Warszawy i o połowę większą gęstość zamieszkania. No, porównywalną, przepraszam, gęstość, dwa miliony sto tysięcy, ale Warszawa milion osiemset, no ale jedna piąta powierzchni Warszawy, prawda? W związku z tym w Warszawie trzy tysiące sześćset osób na kilometr kwadratowy, a w, a w Paryżu była gęstość ponad dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy sześćset czterdzieści jeden osób na kilometr kwadratowy. W Barcelonie i Paryżu są te gęstości porównywalne. Jak patrzymy na źródła transportu, to te trzy takie miejskie źródła transportu, więc pociąg miejski, autobus i samochód osobowy, mają się tak, że w samochodzie osobowym, gdzie przeważnie jedzie jeden i trzy dziesiąte osoby, czyli przeważnie jedzie po prostu kierowca sam, tak jest najczęściej, mamy sto czterdzieści siedem gramów na osobę kilometr, w autobusie miejskim osiemdziesiąt, czyli powiedzmy połowa tego, trochę więcej niż połowa, a w pociągu szynowym, czy, czy miejskim, czy, czy pewnie w monorailu mamy jedną trzecią wartości dla samochodu osobowego.
W związku z tym musimy mieć miasto gęste, a miasto gęste w przyszłości wydaje się, że będzie miastem wertykalnym, to znaczy miastem, w którym będzie sieć wieżowców, które są połączone ze sobą na różnych poziomach, nie są pojedynczymi pikami, tak jak teraz te wieżowce w Chinach, tylko będą połączone na różne sposoby, będą zróżnicowane, nie będą takimi kopiami postawionymi pionek przy pionku w odległości stu metrów i palącymi w kosmos na czterdzieści pięter, tylko zaprojektowane kogi systemy budynków połączonych ze sobą na różnych wysokościach za pomocą różnego rodzaju łączników, tarasów, przejść, które pełnią różne funkcje miejskie, w, które, w których jest zieleń na tych łącznikach, na, na dachach, które uwalniają dużo miejsca na tereny zielone, parkowe pod sobą. No tutaj mielibyśmy siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć hektarów, prawda? I gdzie transport miejski jest też połączony, czyli na przykład można między wieżowcami przez łączniki przejeżdżać rowerem, prawda? Że między budynkami możemy przejeżdżać rowerem, nie, nie zjeżdżając na teren, na, na poziom gruntu, tylko przemieszczając się na wysokości kilku pięter czy kilkudziesięciu pięter na różnych częściach. I w tym takich kompleksie budynków są wszystkie funkcje miejskie, więc sklepy, przedszkola, uczelnie, biura, no z wyjątkiem przemysłu ciężkiego to wszystko możemy w takich, w tych budynkach zmieścić. I właśnie transport miejski też jest połączony i umieszczony na pewnej wysokości. Wydaje się, że właśnie transport miejski jest największym problemem dla, dla mieszkańców, którzy protestują. Oczywiście działacze społeczni, którzy protestują, mówią przede wszystkim o zieleni, że tu są chomiki, że w ogóle zieleń to jest taka, taka cenna, że przewietrzanie miasta. Miasto akurat przewietrzane jest z innego kierunku. Oczywiście, że doliny są ważne, wszystkie, ale, ale nie ta jest kluczowa. Natomiast jak spojrzymy sobie na teren Górek Czechowskich, no to jest połączenie przez Zelwerowicza, jest łatwy wyjazd na, na obwodnicę miasta. Niedługo będzie przedłużenie Zelwerowicza w drugą stronę, więc będzie przez Sławinkowską do Zbożowej i do Alei Warszawskiej. Ale większość ludzi będzie chciało jechać do centrum miasta i tutaj skrzyżowanie Ducha Solidarności Sikorskiego jest kluczowe, a ono już teraz jest zapchane. Kosztem sześćdziesięciu milionów zrobiono ten wiadukt i usprawniono to skrzyżowanie i znowu się ono zapcha. I jakby to jest największy problem dla mieszkańców, co zrobić, żeby ta nowe osiedle nie spowodowało jakby wielkich problemów komunikacyjnych. Więc pierwsze, pierwsze podejście to jest kładka pieszo-rowerowa. Tu jest naszkicowane w uproszczony sposób te cztery wyspy zabudowy, które moim zdaniem powinny być wysokie i powiązane ze sobą. I tutaj są takie kładki, które przechodzą przez nad parkiem, jest płatne widoki, nad trasą szybkiego ruchu, więc bezkolizyjnie i wchodzą tutaj w, w, wchodzą tutaj w aleję do ronda krwiodawców. Tu mamy przykład podobnej kładki, podobnie długiej, prawda, w Krakowie, która była niedawno oddana do użytku, ale ta nasza kładka może być ładniejsza, może być, może być częściowo kryta, co bardzo bym sobie życzył, żeby takie, takie przejścia były częściowo kryte, zasłonięte od deszczu. Tutaj są takie panele fotowoltaiczne, które dają energię, to też może być dodatkowa funkcja. To nie przeszkadza temu, że mogą być jakby przez przerwy, które pozwalają na odświeżenie, wejście powietrza, czy na zobaczenie widoków. To, to zawsze cenne i zawsze możliwe. Ale teraz jak porównamy, wrócimy na chwilę znowu do problemu gęstości miasta, to jest kluczowe dla efektywności tego transportu, to porównajmy sobie dwa miasta, Atlantę i Barcelonę. To jest porównanie z roku dziewięćdziesiątego. Te miasta wtedy miały porównywalną liczbę mieszkańców, Atlanta dwa i pół miliona, Barcelona dwa i osiem miliona, ale zupełnie różną powierzchnię. Atlanta cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt kilometrów kwadratowych, a Barcelona, Barcelona sto sześćdziesiąt dwa, więc bez porównania większa gęstość zamieszkania w Barcelonie i porównywalna długość sieci tutaj dziewięćdziesiąt dziewięć kilometrów, a w Atlancie siedemdziesiąt cztery kilometry, daje zupełnie różną efektywność. Procent populacji, które ma sześćset metrów lub mniej do stacji metra. W Barcelonie sześćdziesiąt procent, w Atlancie cztery procent. Ilość podróży obsługiwanych przez metro w mieście. W Barcelonie trzydzieści procent, w Atlancie cztery i pół procent. I teraz kluczowe, ile mu trzeba by mieć w Atlancie przystanków i długości metra, aby, aby obsłużyć taką samą ilość podróży. Więc trzeba by mieć trzy tysiące czterysta kilometrów metra i dwa tysiące osiemset przystanków. To jest liczba zupełnie absurdalna. Tak? Nawet Stanów Zjednoczonych nie stać na to, żeby zbudować tak rozległą sieć tak kosztownego środku transportu. Widać, jak, jak wpływa gęstość na, na, na efektywność transportu. Musimy jakoś sprząc ten transport z tymi budynkami. No, moim, moją propozycją do rozważenia jest kolej jednoszynowa, którą tutaj proponuje nieżyjący już prezydent Ferenc, który poważnie rozważał taki projekt dla, dla Rzeszowa. On został wycofany przez kolejnego prezydenta, ale to nie zmienia faktu, że no, przygotowano rozstrzygnięcia prawne, że są, jest dokumentacja przepisów technicznych dla takiej kolei i taka kolej jest czterokrotnie tańsza od metra za kilometr. Metro kosztuje około sześćset siedemdziesiąt do siedmiuset milionów za kilometr, a, a kolej jednoszynowa około dwieście milionów za, za kilometr. I były kilka podejść. No, w, w Rzeszowie miała ta kolej jednoszynowa kosztować za pierwszą linię osiemset dwadzieścia milionów. W, w, w Zagłębiu Śląsko-Zagłębiowskim, gdzie miała być poprowadzona z centrum Katowic do lotniska cztery do siedmiu milionów, czyli widać duża, duża rozbieżność i duża, duży, duży jeszcze granica błędu. A w Krakowie metro do dwudziestu pięciu milionów, miliardów złotych, przepraszam. Widać, jaki jest rozrzut między Krakowem a, a Rzeszowem w tych kosztach. No, oczywiście sieć w Krakowie większa. Pociąg na monorail na, na, na jest jakby zawieszony, jest ponad, ponad powierzchnią i to w większości wypadków może być właśnie kluczowym problemem tego pociągu, bo no, każde wejście do, na przystanek to jest wejście po schodach do góry i, i zejście z, ze schodów w dół. Natomiast Lublin jest na wąwozach i można puścić pociąg tak, żeby wykorzystywać, żeby puścić go dolinami, a wykorzystywać wzniesienia nad dolinami do tego, żeby było bezpoziomowe przejście do stacji. Więc można zrobić ten pociąg tak, żeby to, co jest jego wadą, stało się w Lublinie zaletą. Pociągi mogą być podparte, tak jak na poprzednim zdjęciu, lub zawieszone, tak jak na tym zdjęciu. To jest zdjęcie z Wuppertalu, z Niemiec, gdzie taka kolejka ma już ponad sto lat. Jak widać, takie zawieszenie jest zrobione przez dźwigary, które są rozstawione po dwóch stronach rzeki. Rzeki porównywalnej co do, jak do Bystrzycy, jeśli chodzi o jej wielkość, prawda? I to jeździ sto lat, generalnie dosyć stabilnie, bez większych problemów. Więc możemy te linie zrobić różnie. Jedna linia może być podwieszana, druga może być zawieszona. Jedna może być zawieszona, druga może być podparta, przepraszam. Tu mamy nową linię zawieszoną, dwa lata temu uruchomioną w Chinach. No i tak jak powiedziałem, są już przepisy techniczne do kolei szynowej. Jest sporo takich dyskusji na temat sensowności tego rodzaju rozwiązań, ale które nie odnoszą się do specyfiki miasta Lublina. No a tutaj warto przytoczyć żart, który artystyczny, który ostatnio się pojawił ponownie, czyli Muzeum Lubelskiego Metra. Bardzo piękna akcja, bardzo lubię ten artystyczny pomysł, ale oczywiście żadne metro w Lublinie nigdy nie było i nigdy nie będzie, bo to miasto jest za małe i ma za małą gęstość na metro, a kształtowanie terenu tutaj utrudnia budowanie takiej konstrukcji. To moja propozycja zakłada, że z tych, z tych czterech, trzech, czterech osiedli na, na wyniesieniu na, na, na Górkach Czechowskich Pociąg monorail byłby puszczony na rondo krwiodawców, tutaj na początek Alei Racławickiej. To byłby główny punkt przesiadkowy i budowa tego odcinku jakby jest, pozwala właśnie rozwiązać problem komunikacyjny dla, dla Górek Czechowskich. Druga część byłaby, w drugim etapie byłaby popuszczona doliną ulicy Głębokiej tutaj do dworca kolejowego. I tu mielibyśmy taki rdzeniowy układ transportowy. No i w dalszej kolej, kolejności można rozważać zrobienie przystanku idącego na Czechów, można rozważać zrobienie drugiej linii, która by szła wzdłuż Bystrzycy w połowie, a, tu, a potem w kolejnej części wąwozem na Czubach, gdzieś tutaj się kończąc. To by mogło znacząco rozwiązać, wspomóc system komunikacji miejskiej, bezkolizyjny jednocześnie byłby to system. To tyle z mojej strony. Dziękuję za uwagę. Jestem ciekawy komentarzy. Do usłyszenia.